Dobry wieczór, zaczynamy Fakty po faktach. Diana Rudnik, witam Państwa i witam mojego i Państwa pierwszego gościa. Jest z nami profesor Adam Strzembosz, były pierwszy prezes Sądu Najwyższego. Witamy, panie profesorze. Dobry wieczór.
Kłaniam się.
On wielką odznaką adwokatura zasłużonym. I w uzasadnieniu, w którym się w tej chwili znajdujemy, jakie są te punkty, które dobrze byłoby przejść i mieć już za sobą?
Proszę pani, jest w tej chwili szczególny moment dla pana prezydenta.
Takie proste, panie profesorze, tylko mam wrażenie, że pan prezydent nie rozróżnia sędziów prawidłowo wybranych, tylko sędziów powołanych przez siebie uznaje za sędziów.
Ale proszę pani, prezydent powinien działać skutecznie. Jak on sędziów sobie dzieli czy nie dzieli, to jest jego sprawa.
Takie małe zastrzeżenie, raczej kurs kolizyjny, jeśli chodzi o relacje z Unią, nie wchodzi w grę, raczej wyciągnięta ręka, jeśli miałby być to jakiś rodzaj kompromisu z obu stron. Pan wiele pamięta, panie profesorze, wiele pan przeżył. Czy jak słyszy pan takie porównania <clears throat> płynące z ust polityka obozu władzy do Unii jako Stalina, do czasów stalinizmu, to jak pan to odbiera?
Który ma te olbrzymie prawa, jakie mają ludzie, a powiedzmy nie mają w tym stopniu zwierzęta. Czyli wszelkie próby atakowania Unii w taki sposób, który prowadzi do tego, że tu jest jakiś konflikt wartości podstawowych, jest nonsensem. Jest nonsensem. Obrażanie Unii jest głupotą poza tym. Dlaczego? Dlatego jest głupotą, że przecież obecne doświadczenia z Ukrainą powinny nas przekonać, jak ważna jest...
Że chcemy Ukrainę wspierać w drodze do tej właśnie znienawidzonej i zohydzonej Unii.
No, a właśnie, ale dlatego, że czujemy z nią.
Podstawowych wartości jest właśnie wspólne prawo, a minister sprawiedliwości pytany o odszkodowanie za Turów mówi, że te pieniądze właściwie nie zostały przez Unię jakoś tam odebrane, tylko ukradzione. To tak tylko na marginesie.